Spędzanie ferii w Światowidzie w kinie to dobry pomysł?
Tak.
Lubisz chodzić do kina?
Tak.
Masz jakieś oczekiwania co do tego filmu?
Znaczy, myślę, że będzie, mam nadzieję, że będzie fajny.
Właściwie tutaj przyszłam z osobami z półkolonii tutaj.
I na jaki film przyszłaś?
Singing 2.
A wiesz coś o tym filmie? Myślisz, że to będzie fajne spędzanie wolnego czasu?
Tak.
Lubisz generalnie chodzić do kina?
No tak. I dawno tutaj nie byłam.
Czyli jest okazja, żeby nadrobić zaległości.
I zmieniło się, tam był wcześniej sklepik.
To prawda.
Wchodzimy na salę, kiedy jest taka możliwość, kiedy jest dostępna sala, bierzemy lekcje z trenerami albo mamy zajęcia grupowe i staramy się jak najwięcej jednak czasu poświęcić po prostu na ten taniec.
W tym okresie, kiedy są ferie, tych treningów jest więcej?
Tak, jak są ferie, zajęcia są organizowane dużo częściej i jesteśmy w stanie, można powiedzieć, nadrobić dużo czasu, który gdzieś tam ucieka przez szkołę, przez inne zajęcia, które mamy, kiedy jesteśmy trochę bardziej zabiegani.
Dzień teraz, który właśnie przypada w lutym, feryjny, gdzie za oknem aura nie jest najlepsza, a wy trening, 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 jeszcze raz trening. Czy przychodzicie do domu mega zmęczeni, czy właśnie tacy pozytywnie naładowani po wysiłku fizycznym?
Jest różnie. Na samym początku wiadomo, jest raczej ta energia, jesteśmy spięci, gotowi do pracy, chce nam się jak najwięcej trenować. Gdzieś tam po środku przychodzi taki lekki kryzys, gdzie to ciało już jest tak zmęczone, psychicznie też już jesteśmy troszeczkę zmęczeni.
A potem jakoś się to tak mniej więcej ustabilizuje i jesteśmy raczej gotowi do pracy, ale pod koniec już wiadomo, fizycznie jest raczej ciężko, bo mięśnie już trochę dają o sobie znaki, ale z reguły to jesteśmy raczej tacy pozytywnie naładowani energią.
Dużo czasu spędzacie na sali.
No, ja się przyzwyczaiłam, ale jednak to jest spory wysiłek.
Ile czasu, ile godzin spędzacie na sali?
Oj, no, trudno mi powiedzieć, od 8 do 16.
To jest męczące?
Bardzo.
Ale lubicie to, domyślam się.
Oczywiście.
Czy nie jest czasem tak, że macie dość takich treningów i codziennego reżimu sportowego, a wolelibyście na przykład sobie podpoczywać?
No, jest tak czasami, no ale trenujemy.
Zmęczenie jest ogromne, czy właściwie jest takie pozytywne naładowanie po zajęciach?
Po pierwszym dniu jest największe, a potem już jest lepiej.
Lewą nogą pod prawy łokieć.
A jak wygląda taki trening?
No, rano jeszcze takie jak tutaj. Wieczorem już jest siła, stretching, no i potem zakwasy.
Bardzo byśmy chcieli się dowiedzieć, co takiego wykonujecie podczas tutaj zajęć.
No różne takie prace plastyczne i na przykład one, nie wiem, to mogą być jakieś ozdobne albo takie inne rzeczy.
A powiedz, wymaga to od ciebie dużego zaangażowania? Musisz się naprawdę sporo napracować? Czy są to rzeczy, które z racji tego, że się tym interesujesz, przychodzą ci z łatwością?
Jakby są łatwe, ale trzeba się napracować, bo to też jakby trzeba tak jakby idealnie to zrobić, żeby wyszło.
A powiedz, te rzeczy, te przedmioty, które wykonujesz, przydadzą się później w życiu codziennym? Wykorzystasz je do czegoś?
Mhm. Na przykład jakby ja lubię malować, więc jakbym chciała, nie wiem, coś namalować, to to mi się bardzo przyda.
Jakie przedmioty wykonujecie? Co robicie na tych artystycznych feriach?
Rysujemy, kolorujemy, a właśnie teraz robimy karmik dla ptaków.
Te rzeczy, które tutaj wykonujecie, te działania, one są dla ciebie trudne? Sprawiają ci jakąś trudność, czy wykonuje się bez większych problemów?
Nie, są trochę łatwe, ale niektóre są trudne.
Szybko leci czas podczas takich zajęć?
Właśnie długo, bo one trwają 2 godziny.
A myślisz, że te rzeczy, które się tutaj nauczysz, te umiejętności przydadzą się tobie w przyszłości? Nie wiem, w szkole na przykład?
No, mogą się przydać.